Dzień dobry, witam na kolejnej lekcji historii. Dzisiaj powtórzymy sobie wiadomości z działu trzeciego w obronie granic Rzeczpospolitej. Dział trzeci składał się z 7 tematów: Wojny z Rosją, początek wojen ze Szwecją, powstanie Chmielnickiego, potop szwedzki, wojny z Turcją, kryzys Rzeczpospolitej, barok i sarmatyzm. Zaczynamy od wojen z Rosją. W 1575 roku szlachta wybrała na króla Rzeczpospolitej Stefana Batorego, księcia Siedmiogrodu. Nowy władca musiał poślubić Annę Jagiellonkę noszącą tytuł króla Polski. W 1576 roku Stefan Batory został koronowany na króla Rzeczpospolitej. Car Rosji Iwan Groźny dążył do uzyskania dostępu do Morza Bałtyckiego. Wykorzystując czas bezkrólewia w Polsce, car zagarnął należące do Polski Inflanty. Stefan Batory zamierzał odzyskać tę ziemię. Zorganizował armię, w skład której weszła utworzona przez niego piechota wybraniecka. Pod dowództwem Batorego i jego hetmana Jana Zamoyskiego wojsko polsko-litewskie podjęło 3 wyprawy na Rosję. W 1582 roku podpisano rozejm w Jamie Zapolskim, na mocy którego Rzeczpospolita odzyskała Inflanty. Po śmierci Stefana Batorego królem Polski został Zygmunt III Waza. Za jego panowania Rzeczpospolita zaangażowała się w walkę o moskiewski tron. W 1604 roku wyruszyła zbrojna wyprawa polskich magnatów zwana Dymitriadą. Do Dymitra, uważającego się za syna zmarłego Iwana Groźnego, przyłączyła się część ludności rosyjskiej. Polskie oddziały zdobyły Moskwę, Dymitr został nowym władcą Rosji. Po roku rządów Dymitra wybuchł przeciwko niemu bunt. Dymitr Samozwaniec, jak został nazwany przez przeciwników, oraz otaczający go Polacy stracili życie. Nowym carem został Wasyl Szujski. W walki o tron moskiewski po klęsce Dymitra zaangażował się polski król Zygmunt III Waza. W 1610 roku doszło do bitwy pod Kłuszynem. Mimo przewagi Rosjan Polacy odnieśli zwycięstwo. Po zwycięstwie pod Kłuszynem wojska polskie wkroczyły na moskiewski Kreml. Car Wasyl Szujski został więźniem Rzeczpospolitej. Rosyjscy bojarzy, bojar tutaj możnowładca w danej Rosji, posiadacz wielkiego majątku ziemskiego, zaoferowali carski tron Władysławowi, synowi króla Polski. Propozycja złożona przez Rosjan została jednak odrzucona. Zygmunt III Waza żądał tytułu cara dla siebie. W Moskwie wybuchło antypolskie powstanie. Po kilkumiesięcznej obronie na Kremlu polska załoga musiała się poddać. Nowym carem został Michał Romanow. Działania wojenne zakończyły się porozumieniem. Rzeczpospolita uzyskała ziemię smoleńską, czernichowską i siewierską. W 1634 roku zawarto pokój w Polanowie, który kończył zmaganie Rzeczpospolitej z Moskwą w pierwszej połowie XVII wieku. Rzeczpospolita utrzymała wówczas wcześniej zdobyte ziemie. Rosjanie zobowiązali się do wypłaty na rzecz Rzeczpospolitej odszkodowania. Władysław IV Waza zrzekł się praw do tronu rosyjskiego.
Rosja wykorzystała czas pokoju na pokonanie wewnętrznego kryzysu, zaczęła rosnąć w siłę, przez co stawała się coraz groźniejszym dla Polski sąsiadem. Początek wojen ze Szwecją. Zygmunt III Waza został wybrany na króla Polski w 1587 roku. W 1592 roku po śmierci swojego ojca został królem Szwecji. Jako katolik nie był akceptowany w protestanckiej ojczyźnie. Niezadowoleni z jego panowania Szwedzi wywołali bunt i pozbawili go władzy. Na tron szwedzki powołany został stryj Zygmunta Karol IX. Zygmunt III Waza nie pogodził się z utratą szwedzkiego tronu, do końca życia tytułował się królem Szwecji i dążył do odzyskania odebranej mu władzy. Podobnie też jego synowie. Konflikt o prawa do tronu szwedzkiego był jedną z przyczyn wojen polsko-szwedzkich w XVII wieku. Drugą istotną przyczyną sporów była rywalizacja w basenie Morza Bałtyckiego. W odpowiedzi na pozbawienie tronu Zygmunt III postanowił zrealizować swoje zobowiązanie z Pacta Conventa i przyłączył do Rzeczpospolitej Szwedzką Estonię, co stało się pretekstem dla Szwecji do ataku na należące do Rzeczpospolitej Inflanty. Początkowo sukcesy odnosili Szwedzi, którzy zajęli większość Inflant i rozpoczęli oblężenie ich stolicy Rygi. W 1605 roku doszło do bitwy pod Kirchholmem. Wojska polsko-litewskie pod dowództwem hetmana Jana Karola Chodkiewicza odniosły zwycięstwo nad armią szwedzką dowodzoną przez Karola IX. Na mocy zawartego rozejmu Szwecja zachowała północną część Inflant. Wojna polsko-szwedzka wznowiona została w latach 20. XVII wieku. Armia szwedzka pod wodzą Gustawa II Adolfa, syna Karola IX, zajęła niemal całe Inflanty i zaatakowała Pomorze Gdańskie i Prusy Książęce. W 1627 roku doszło do morskiej bitwy pod Oliwą. Starcie zakończyło się zwycięstwem polskiej floty i odblokowaniem gdańskiego portu. W 1629 roku podpisano rozejm w Starym Targu, był on niekorzystny dla Rzeczpospolitej. Szwecja zatrzymała Inflanty wraz z Rygą oraz porty Prus Królewskich i Książęcych, z wyjątkiem Gdańska, Królewca i Pucka. Szwedom przysługiwało również prawo do pobierania cła. Nowy władca Władysław IV rozpoczął przygotowania do kolejnej wojny. Szwedzi z obawy przed przegraną zabiegali o przedłużenie rozejmu. Nowe, korzystniejsze dla Polski porozumienie podpisano w 1635 roku w Sztumskiej Wsi. Szwecja zatrzymała Inflanty, musiała jednak wycofać wojska przebywające na Pomorzu i w Prusach Książęcych, zrezygnowała także z pobierania cła z polskich portów. Symbolem wspaniałych zwycięstw odnoszonych przez wojska Rzeczypospolitej w XVII wieku stała się husaria, oddziały ciężkiej kawalerii, które wykorzystując siłę natarcia przełamywały szyki nieprzyjaciela. Przewagę husaria zawdzięczała doskonałemu wyszkoleniu, taktyce walki oraz umiejętnościom dowódców. Husarze ruszali do szarży w trzech lub czterech szeregach, oddalonych od siebie o kilka metrów. Tuż przed starciem zacieśniali szyk, zwiększając siłę natarcia. Jeżeli pierwszy atak nie zdołał rozbić oddziału wroga, zawracano i uderzano ponownie.
Wyposażenie husarza: kopia husarska, zbroja husarska, szabla, koncerz, pistolety, skrzydła, skóry dzikich zwierząt. Powstanie Chmielnickiego. W południowo-wschodniej części Rzeczpospolitej znajdowała się Ukraina granicząca z Imperium Osmańskim, a więc Turcją. Ziemie ukraińskie były niemal bezludne, nie podlegały niczyjej władzy, określano je jako dzikie pola, używano też nazwy Zaporoże. Na Zaporożu zaczęli się osiedlać chłopi zbiegli z majątków szlacheckich z różnych części Rzeczpospolitej, głównie z Rusi. Mieli oni dość wyzysku szlachty, mieszkańców dzikich pól nazywano kozakami, ich wspólnotę kozaczyzną. Kozacy żyli w ciągłym zagrożeniu ze strony najezdów Tatarów krymskich, stale utrzymywali gotowość do walki, polscy władcy wykorzystywali kozaków do obrony ziem Rzeczpospolitej przed tatarskimi najazdami. Za panowania Zygmunta II Augusta i Stefana Batorego utworzono oddziały kozaków rejestrowych, wpisywano je do rejestru, za służbę wojskową kozacy otrzymywali żołd, zwolnieni byli także z pańszczyzny. Przyczyny wybuchu powstania kozackiego. Zmniejszenie liczby kozaków rejestrowych przez Sejm z inicjatywy magnaterii, dążenie magnaterii i szlachty do zwiększenia swoich majątków, narzucanie kozakom poddaństwa i pańszczyzny, zmuszanie kozaków do porzucenia prawosławia na rzecz wyznania grecko-katolickiego. Powstanie kozackie wybuchło w 1648 roku, na jego czele stanął Bogdan Chmielnicki. Aby zwiększyć swoje szanse na zwycięstwo, kozacy sprzymierzyli się z Tatarami, a więc dawnymi wrogami. W 1648 roku kozacy rozbili wojska polskie nad Żółtymi Wodami oraz pod Korsuniem. Dzięki tym sukcesom powstanie zostało poparte przez prawosławną ludność chłopską na Ukrainie. Postępy wojsk Chmielnickiego zatrzymała obrona twierdzy w Zbarażu. W 1649 roku Chmielnicki zawarł z Rzeczpospolitą ugodę w Zborowie, otrzymał tytuł hetmana i władzę w trzech województwach, zwiększono również liczbę kozaków rejestrowych. Szybko okazało się jednak, że ugoda zawarta w Zborowie nie zadowalała żadnej ze stron. Obie strony konfliktu gromadziły wojska, aby wznowić działania wojenne. Kozacy ponownie zawarli sojusz z Chanem Tatarskim. W 1651 roku doszło do rozstrzygającej bitwy pod Beresteczkiem. Po trzydniowych walkach zwycięstwo odnieśli Polacy. Chmielnicki został zmuszony do zawarcia kolejnej ugody, która zmniejszyła liczbę kozaków rejestrowych. W 1654 roku Chmielnicki zawarł z Rosjanami ugodę w Perejesławiu o przyłączeniu Ukrainy do Rosji. Wojsko rosyjskie najechało wschodnie ziemie Rzeczpospolitej, co stało się początkiem wojny pomiędzy Polską a Kozakami i Rosją. W czasie wojny Rosja zajęła i splądrowała Litwę, obszar Białorusi został doszczętnie zniszczony, a ludność masowo wysiedlona do Rosji. Walki trwały do 1667 roku, zakończył je rozejm w Andruszowie, potwierdzony pokojem zawartym w 1686 roku. Ukraina została podzielona pomiędzy Rzeczpospolitą a Rosję. Największymi przegranami okazali się Kozacy, utracili przywileje, ludność ukraińska była wyzyskiwana na jeszcze większą skalę. Na mapie widzimy Polskę po rozejmie w Andruszowie, A więc bez tych ziem wschodnich, które zostały odłączone na rzecz Rosji. Potop szwedzki. W 1635 roku podpisano rozejm w sztumskiej wsi pomiędzy Rzeczpospolitą a Szwecją. Miał on obowiązywać przez 26 lat. Król szwedzki Karol X Gustaw zerwał porozumienie i zaatakował ziemię Rzeczpospolitej. Latem 1655 roku wojska szwedzkie zaatakowały Rzeczpospolitą, uderzając jednocześnie na Wielkopolskę i Litwę. W ciągu kilku miesięcy Szwedzi opanowali dużą część kraju. Ze względu na rozmiar zajętych terenów oraz skalę zniszczeń najazd szwedzki nazywamy potopem szwedzkim. Od początku wojny Szwedzi odnosili sukcesy. Wojska polskie złożone były z pospolitego ruszenia szlachty, zawodowych żołnierzy oraz ochotników, chłopów i mieszczan. Oddział szwedzki składał się głównie z piechoty, która w XVII wieku uchodziła za jedną z najlepszych w Europie. Słabo wyszkolone pospolite ruszenie szlachty wielkopolskiej nie podjęło walki i skapitulowało pod Ujściem. Na Litwie magnaci i szlachta poddali się Szwedom w Kiejdanach. Wielu mieszkańców Rzeczpospolitej, widząc upadek państwa, przechodziło na stronę wroga. Król Polski Jan Kazimierz schronił się poza granicami kraju, na Śląsku. Przełomowym momentem wojny była obrona klasztoru na Jasnej Górze w Częstochowie. W listopadzie i grudniu 1655 roku około 300 polskich obrońców dowodzonych przez przeora Augustyna Kordeckiego odpierało dziesięciokrotnie liczniejsze oddziały szwedzkie. Zwycięstwo Polaków rozbudziło w społeczeństwie wiarę na pokonanie najeźdźcy. Grabieże i mordy na ludności nakładane przez Szwedów podatki wywołały opór mieszkańców Rzeczpospolitej. W 1656 roku do Polski wrócił król Jan Kazimierz, który we Lwowie złożył uroczyste śluby, tak zwane śluby lwowskie. Obiecał poprawę losu chłopów i mieszczan, jeśli najeźdźcy zostaną pokonani. Zachęciło to dużą część społeczeństwa do walki ze Szwedami. W 1656 roku na czele polskiej armii stanął Stefan Czarniecki, który stosował taktykę wojny podjazdowej. Polacy w niewielkich grupach atakowali z zaskoczenia oddziały szwedzkie, unikali jednocześnie starcia z głównymi szwedzkimi siłami. Taktyka okazała się skuteczna, Szwedzi byli coraz bardziej wyczerpani wojną. W kwietniu 1656 roku Czarniecki pokonał Szwedów w bitwie pod Warką. W 1660 roku podpisano pokój w Oliwie, który kończył wojnę. Szwecja zagarnęła niemal całe Inflanty, król Jan Kazimierz zrzekł się pretensji do szwedzkiego tronu. Skutki potopu szwedzkiego. Rzeczpospolita utraciła Inflanty, poniosła ogromne straty ludnościowe i materialne, liczba mieszkańców państwa zmniejszyła się z 11 do około 7 milionów, ludzie umierali w wyniku działań wojennych oraz na skutek chorób, wiele miast i zamków zostało zniszczonych, załamaniu uległ handel, chłopi znaleźli się w szczególnie trudnej sytuacji. W czasie wojny ucierpieli ze strony Szwedów, po wojnie polska szlachta chciała jak najszybciej odrobić straty, zwiększając wymiar pańszczyzny i danin. Pomimo złożonych obietnic, król Jan Kazimierz nie uczynił nic, aby poprawić los chłopów. Podczas potopu ucierpiała polska kultura, Szwedzi zrabowali wiele bezcennych księgozbiorów i dzieł sztuki, które już nigdy nie wróciły do Polski.
Na mapie widzimy Rzeczpospolitą w 1660 roku. Wojny z Turcją. W XVII wieku południowym sąsiadem Rzeczpospolitej było Imperium Osmańskie, a więc państwo tureckie, którym władał sułtan posiadający nieograniczoną władzę. W XV i XVI wieku relacje polsko-tureckie układały się w większości pokojowo. W początkach XVII wieku relacje uległy pogorszeniu. Przyczyny wojen z Turcją. Rywalizacja o wpływy polityczne w Mołdawii, Turcja i Polska oskarżały się wzajemnie o naruszanie granic, Kozacy poddani króla Polski najeżdżali ziemie tureckie, Tatarzy krymscy podlegający Turcji najeżdżali ziemie polskie. Bezpośrednią przyczyną wybuchu wojny było udzielenie przez Rzeczpospolitą wojskowej pomocy dynastii Habsburgów, która walczyła z księciem Siedmiogrodu popieranym przez Turcję. W czasie najazdów Tatarzy rabowali ludność i brali ją w jasyr, niewolę, z której można było się wykupić. Podstawę tureckiej armii stanowili żołnierze doborowej piechoty, janczarzy. Do służby wcielano kilkuletnich niemuzułmańskich chłopców z podbitych krajów, nawracano ich na islam i wychowywano w ślepym posłuszeństwie. Początek wojny był niekorzystny dla Rzeczpospolitej. W 1620 roku polskie oddziały dowodzone przez hetmana Stanisława Żółkiewskiego poniosły klęskę w bitwie pod Cecorą na terenie Mołdawii. W czasie odwrotu polskich wojsk poległ hetman. Rzeczpospolitej groził turecki najazd, Sejm uchwalił nowe podatki na powołanie armii. Na czele polskich wojsk wzmocnionych przez liczne oddziały kozackie stanął hetman Jan Karol Chodkiewicz. W 1621 roku armia turecka bezskutecznie próbowała zdobyć nadgraniczną polską twierdzę w Chocimiu. W czasie oblężenia zmarł hetman Chodkiewicz. Nieudane oblężenie zmusiło Turków do zawarcia pokoju, który przywracał granicę pomiędzy Imperium Osmańskim a Rzeczpospolitą na rzekę Dniestr. Państwa zobowiązały się do powstrzymania najazdów kozackich i tatarskich. W drugiej połowie XVII wieku Imperium Osmańskie znajdowało się u szczytu potęgi, zagrażało wielu państwom europejskim. W 1672 roku armia turecka wkroczyła na terytorium Rzeczpospolitej, która była pogrążona w wewnętrznych konfliktach i nieprzygotowana do wojny. Wojska tureckie szybko zdobyły graniczną twierdzę w Kamieńcu Podolskim. W 1672 roku zawarto traktat pokojowy w Buczaczu. Na mocy porozumienia Rzeczpospolita musiała oddać Turcji część Ukrainy, Podole i twierdzę w Kamieńcu Podolskim. Polska zobowiązała się także do płacenia sułtanowi haraczu. Sejm nie zatwierdził traktatu pokojowego, uchwalono nowe podatki na wojsko i postanowiono wzmocnić działania wojenne. Dowództwo nad wojskami objął hetman Jan Sobieski. W 1673 roku wojska polskie pod wodzą Sobieskiego rozbiły wojska tureckie w bitwie pod Chocimiem. Sukces przysporzył hetmanowi ogromnej popularności.
W 1674 roku szlachta wybrała Sobieskiego na króla Rzeczpospolitej. Kontynuował on wojnę z Turcją, która została przerwana zawarciem korzystniejszego dla Polski rozejmu. Rzeczpospolita nie musiała już płacić haraczu, nie odzyskała jednak utraconych ziem. W 1683 roku 100-tysięczna armia turecka pod wodzą wielkiego wezyra, najważniejszego dostojnika państwowego w Imperium Osmańskim, Kara Mustafy, wkroczyła do Austrii i rozpoczęła oblężenie Wiednia. Sobieski ruszył na czele polskiego wojska na odsiecz austriackiej stolicy. Po przybyciu na miejsce objął on naczelne dowództwo nad siłami sojuszniczych wojsk austriackich i niemieckich. Bitwa rozegrała się 12 września 1683 roku. Wojska sprzymierzone dowodzone przez Sobieskiego odniosły wielkie zwycięstwo. Decydującą rolę odegrała polska husaria. Zwycięstwo pod Wiedniem zatrzymało turecką ekspansję, a więc zajmowanie nowych terytoriów. Konflikt trwał jeszcze kilka lat. W 1699 roku zawarto kolejny rozejm polsko-turecki. Rzeczpospolita tym razem odzyskała część Ukrainy i Podole. Kryzys Rzeczpospolitej. Wiek XVII w historii Polski zapisał się jako stulecie wojen. W wyniku zmagań z Rosją, Turcją i ze Szwecją Rzeczpospolita utraciła około 30% terytorium, w tym m.in. Inflanty oraz wschodnią Ukrainę. Rzeczpospolita utraciła także zwierzchnictwo nad Prusami książęcymi. Walki trwające na ziemiach polskich oraz epidemie chorób doprowadziły do spadku liczby ludności z 11 do 7 milionów ludzi. Zniszczenia wojenne dotknęły wiele wsi, miast i folwarków, wiele gruntów leżało odłogiem. Szlachta, chcąc odrobić straty, zwiększała chłopom wymiar pańszczyzny. Wszystko to doprowadziło do kryzysu gospodarczego. W Europie spadły ceny zboża, na ziemiach polskich spadł poziom jego produkcji, handel zbożem uległ wręcz załamaniu, w efekcie ubożało mieszczaństwo, upadło znaczenie miast. Załamaniu się gospodarki towarzyszył ogólny kryzys państwa, skarbiec był pusty, brakowało funduszy na opłacenie armii, granic strzegły nieliczne, słabo wyszkolone wojska. Zmalała rola Sejmu, nadużywano zasady liberum veto, z łacińskiego nie pozwalam. Sprzeciw jednego posła zakończył obrady i unieważniał dotychczasowe postanowienia. Po raz pierwszy Sejm został zerwany przez Władysława Sicińskiego, liberum veto było wykorzystywane przez magnatów i obce dwory, przekupywano posłów, aby zrywali sejmy, blokując tym samym reformy państwa. W XVII wieku stopniowo ograniczano władzę królów elekcyjnych. Podejmowane przez niektórych władców próby reform kończyły się zwykle zawiązaniem przez szlachtę rokoszu, czyli zbrojnego wystąpienia szlachty przeciwko królowi. W 1665 roku szlachta zawarła rokosz przeciwko królowi Janowi Kazimierzowi, który zaproponował, aby kolejnego władcę wybierać za życia obecnego, co pozwoliłoby na uniknięcie okresu bezkrólewia. Oburzona pomysłem szlachta zawarła rokosz, na czele którego stanął hetman Jerzy Lubomirski. W latach 1655-1666 toczyła się wojna domowa. Hetman musiał udać się na wygnanie, król w 1668 roku abdykował i opuścił kraj.
Barok i sarmatyzm. XVI wiek to czas wojen religijnych, klęsk głodu i epidemii, ludzie nie byli pewni przyszłości. Po epoce humanizmu koncentrującego się na człowieku zwrócono się ku Bogu i kwestię wiary, ludzie czuli się zagrożeni, oparcia szukali w religii. Nastąpił wzrost pobożności, nie zrezygnowano jednak z rozrywek, jednocześnie ucztowano i uczestniczono w zabawach oraz oddawano się długotrwałym postom, ascezie i żarliwym modlitwom. Barok, barocco, oznacza perłę o nieregularnym kształcie. Jest to epoka w kulturze trwająca od końca XVI wieku do połowy wieku XVIII. Barok swoim zasięgiem objął Europę oraz posiadłości hiszpańskie i portugalskie w Nowym Świecie. Barokowa architektura i sztuka cechowała się bogactwem dekoracji, powszechnie wykorzystywano ornamenty, elementy ozdobne, często wykorzystujące motywy roślinne, stosowane w architekturze, malarstwie, rzemiośle artystycznym. Ponadto wykorzystywano rzeźby, płaskorzeźby, malowidła oraz złocenia. Celem twórców było wywarcie na widzu wrażenia, wznoszono ogromne kościoły i pałace świadczące o zamożności i potędze ich właścicieli. Styl barokowy odpowiadał potrzebom Kościoła katolickiego, który na przełomie XVI i XVIII wieku rywalizował o wiernych z wyznaniami protestanckimi. Monumentalne i bogato zdobione świątynie katolickie były przeciwieństwem prostych i surowych zborów protestanckich. Pełne przepychu wnętrza miały ukazywać potęgę Kościoła, wywoływać zachwyt, zachęcając do uczestnictwa w nabożeństwach i umacniać wiarę katolicką. Na potrzeby Kościoła katolickiego pracowali artyści, którzy w swych dziełach przedstawiali sceny biblijne oraz wydarzenia z życia świętych. Styl barokowy stał się popularny także w Polsce, gdzie w stylu barokowym wznoszono kościoły, m.in. w Krakowie, Poznaniu, Lublinie i Lwowie. Polscy magnaci budowali w nowym stylu okazałe pałace z pełnymi przepychu salami mieszczącymi kolekcje dzieł sztuki. Wiele rezydencji otaczano starannie zaplanowanymi parkami. Zamożni mieszczanie budowali bogato zdobione kamienice. W Rzeczpospolitej XVII wieku rozwijała się rzeźba i malarstwo o tematyce religijnej i świeckiej. Wojny prowadzone przez Rzeczpospolitą w XVII wieku sprzyjały wzrostowi pobożności ludności. Wierni chętnie uczestniczyli w nabożeństwach i pielgrzymkach do sanktuariów oraz kalwarii, czyli szlaków procesyjnych składających się z kaplic obrazujących stację męki pańskiej. W XVII wieku wśród polskiej szlachty rozpowszechnił się fałszywy mit, że szlachta w odróżnieniu od chłopów i mieszczan pochodzi od sarmatów. Szlachta była także zdania, że złota wolność szlachecka gwarantowana przez przyznane przywileje jest najlepszym ustrojem na świecie. Życie sarmackie skupiało się wokół dworów szlacheckich, urządzano polowania, kuligi i wystawne uczty. Powszechne było kilkudniowe pijaństwo połączone z bijatykami. Jednocześnie przedstawiciele szlachty uwielbiali manifestować swoją pobożność i przywiązanie do wiary. W niniejszym filmie jedynie ogólnie przedstawiłem najważniejsze informacje dotyczących działu trzeciego. Zapraszam do obejrzenia pozostałych moich filmów. W każdym z nich osobno omawiam temat, omawiając go bardziej szczegółowo. Dziękuję za uwagę.